To, co jest niezwykle dla mnie ciekawe, ostatnio reżyser programu You Can Dance udzielił wywiadu, no i zdradził, że na planie iskrzy, że tutaj jest wojna, potraficie się z Idą Nowakowską pokłócić na śmierć i życie, ja to cytuję.
No tak, dlatego zawsze przed programem chodzimy na manicure i ostrzymy pazurki. <laughs> Nie, oczywiście to jest program, który bazuje na emocjach. Oczywiście na emocjach naszych uczestników, ale my jurorzy też jesteśmy tylko ludźmi. Każda z nas ma swoje typy, każda z nas ma swoje wybory. Ida jest zawodową tancerką, jest doświadczoną osobą pracującą w showbiznesie, jest mamą, jest empatyczna, ma swój styl, ma swój gust, a ja mam inny. Ja widzę inne rzeczy, ja staram się z innej perspektywy popatrzeć na te dzieciaki, żebyśmy były jednak różne, co generuje różnice zdań, ale tylko na gruncie zawodowym, prywatnie <laughs> bardzo się lubimy. Atmosfera na planie ogólnie jest bardzo dobra, ale nasze emocje też są wystawiane na próbę. Jeśli musimy właśnie zmierzyć się z dzieciakami i powiedzieć im, jaki jest werdykt jurorów, no to słuchajcie, jakby to nas też osobiście gdzieś dotyka i zresztą też jesteśmy tylko ludźmi, nie zawsze mamy dobry dzień, <laughs> więc czasem jesteśmy bardziej wrażliwi, czasem mniej, więc wydaje mi się, że to akurat wszystko sprawi, że ten program będzie ciekawy do oglądania. Ciekawe oczywiście będą dzieci, bo one występują tu w roli głównej, ale my jako jurorzy też pokażemy nasz charakter, nasze emocje, także musicie Państwo to zobaczyć.
Czyli ustalmy, o co są te spory, o uczestników. Po prostu tutaj nie ma żadnych prywatnych wojenek.
Nie, nie ma prywatnych wojenek, z Idą się naprawdę lubimy, dużo się śmiejemy i dowcipkujemy, poza oczywiście kadrowo, natomiast jeśli chodzi o program, to tak, każda z nas ma swoje zdanie i każda z nas walczy o swoich uczestników. A teraz uwaga, level jest jeszcze, poprzeczka jest jeszcze wyżej zawieszona, ponieważ każdy z nas dostał pod opiekę swoją własną grupę tancerzy i każdy walczy o nich.
Każdy walczy o swoich po prostu.
Oczywiście każdy chce, żeby z jego grupy odpadło jak najmniej osób.
I te pazurki idą.
Ale jakie ładnie wypiłowane i polakierowane.
Ale ostatnie pytanie w tym temacie, jak ty zareagowałaś na te artykuły, bo mam wrażenie, że jest jedna taka grupa ludzi, którzy czytają tylko nagłówki i gdy ktoś przeczyta wojna między Kasią Cichopek a Idą Nowakowską i nie doczyta, że gdzieś tam tutaj chodzi właśnie o tych uczestników, no to myśli sobie o takim konflikcie.
To już chyba bardziej ich problem niż nie mój. <laughs> Warto jest zawsze przeczytać cały artykuł, bo tam jest wiele tajemnic odkrytych. Oczywiście nagłówki zawsze są krzykliwe, inaczej nie generowałyby kliknięć, więc jest to prosty mechanizm, który ja już ze swojego poziomu rozumiem bardzo dobrze i nie zawsze się z nim zgadzam. Czasem to też zależy, w jakiej jestem formie, czasem gdzieś mnie dotyka, ale potem szybko sobie tłumaczę, że to jest właśnie taki zabieg marketingowy i ja znam swoją prawdę, wiem jak jest i to jest dla mnie najważniejsze, że żyję w zgodzie ze sobą.